Pewnie już po kolacji wigilijnej, a więc pozwolę sobie wszystkim subskrybentom, jak i widzom mojego kanału złożyć życzenia wszystkiego najlepszego z okazji świąt Bożego Narodzenia tym, którzy je obchodzą lub obchodzą święta słowiańskie. Także życzę wszystkiego najlepszego. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się, nie dajcie się ukuć. Przynajmniej dla tych, którzy nie chcą tego i wiedzą, są świadomi, z czym to się wiąże. Życzę jeszcze raz dużo, dużo zdrowia, no i wytrwałości, bo wytrwałość najważniejsza będzie. Kanał na razie y, zablokowany jest poprzez y, YouTube. Weryfikacja streamów nie ma do odwołania, aż, aż się z tym wszystkim nie uporam, czy oni się nie uporają. Nie wiem, na jakiej zasadzie to funkcjonuje, ale tak to właśnie wygląda. Także dziękuję za subskrypcję, dziękuję za oglądanie i życzę zdrowych, wesołych świąt tych chrześcijańskich, jak i tych słowiańskich. Trzymajcie się zdrowo, widzowie.